Siema ziomeczki, ja jestem Topeczka, zapraszam was na odcinek, gdzie pokażę wam Reacha. Nie jest on na Blazing Packu, jest on zrobiony przez Optifine'a. Będzie on na moim Discordzie, link w opisie. Autor tego Reacha to Gaminek, polecam wbić na jego kanał.
Yeah.
No i dobra, przechodzimy do Minecrafta i pokażę wam, jak to działa mniej więcej.
Free Juelz Santana.
No to patrzcie, jesteście na jakimś serwerku śmiesznym, klikacie F3 plus B, no i celujecie sobie na typa, patrzcie, jakie on ma hitboxy i se, znaczy, no i reach powiększa se ten, o jakąś jedną klatkę.
What you doing with that strap, little boy? Don't be moving like that, little boy. Stay up out the trap, you don't know what you doing with them packs, little boy. It's some niggas really like that, and they might make you adapt, little boy. Listen, let me gather your attention real fast.
Nie wiem, niewykrywalny jest, dostałem bana może, nie wiem, raz na jakimś serwerku, gdzie to już naprawdę widać, że gram na tym reachu.
Take in all the details, this gon' go real fast. This a tale about a kid, they call him Lil Rat. A lot of real niggas wanna kill him real bad. Petty little bastard.
No i zostawcie lajka, suba, pamiętajcie, ten reach będzie na moim Discordzie,
Known to get a big shit about some little cat. If winning was a race in life, he bound to come in last. He catch you down bad, do what he asked, and don't get blasted, cause he'll kill you real fast.
kanał DL Cheaty, no i ten.
Living life in the fast lane, holding dash.
No i co? Do zobaczenia na odcinkach z teksturpaków albo z startu Edy, nie wiem, buźki, może coś nagram.
Hit a lot of licks, ain't never made no stash. The last come first, they say the first come last.
Także no, do zobaczenia.
Okay.
Nara!